K S A G H Kraków ma za sobą bardzo interesujący tydzień. Co prawda akademicy przegrali w niedzielę z Pogonią Prudnik osiemdziesiąt jeden do siedemdziesięciu dwóch, ale wcześniej pokonali lidera pierwszej ligi Sokoła Łańcut sześćdziesiąt pięć do sześćdziesięciu czterech. Również Wisła Can-Pack rozegrała dwa mecze. Podopieczne Jose Hernandeza najpierw pokonały węgierski C M B Cargo Nidzier sześćdziesiąt sześć do czterdziestu siedmiu, żeby później doznać wstydliwej porażki z C C C Polkowice osiemdziesiąt jeden do pięćdziesięciu siedmiu. Bardzo dobry mecz zagrało w niedzielę R osiem Basket. Podopieczni Rafała Knapa pokonali A Z S Politechnikę Opolską sto sześć do sześćdziesięciu. Mimo niesprzyjających warunków pogodowych Kingsi pracują pełną parą, by powrócić na mistrzowski tron. Już dwudziestego piątego marca zapraszamy na pierwszy mecz nowego sezonu. Kings podejmą Silesia Rebels. Znakomicie zaprezentowała się drużyna A G H. Krakowianie na wyjeździe pokonali K P S Siedlce trzy do jednego, tym samym zapewniając sobie udział w fazie play-off. M V P meczu został kapitan drużyny Arkadiusz Żakieta. Proxima Muszyna Kraków zdobyła Mistrzostwo Małopolski Juniorek. Drużyna oparta na siatkarkach występujących w młodej lidze kobiet w finale pokonała Poprad Stary Sącz trzy do zera. W czwartym sparingu Garbarnia Kraków odniosła trzecie zwycięstwo. Tym razem podopieczni Mirosława Hajdy pokonali czwartoligowe rezerwy Cracovii cztery do trzech. Dwie bramki dla brązowo-białych zdobył Michał Górecki, a po jednym trafieniu dołożyli Michał Kitliński i Tomasz Ogar.